Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Fragment Ewangelii, który chcemy rozważyć dzisiaj. Propozycja moja to jest Ewangelia według świętego Jana, początek ósmego rozdziału. Jezus i kobieta złapana na cudzołóstwie. Przyjdź, Duchu Święty, prosimy Cię, abyś otworzył nasze serca, abyś otworzył też nasze uszy na to, co zostanie powiedziane. Otwórz też na miłość Jezusa Chrystusa, która przez to słowo płynie, która daje nam pokój. Prosimy Cię o to, abyś był w nas jak najbliżej, obdarzał nas swoimi darami. Daj nam mądrość i otwartość na to słowo. Pan z wami. Słowa Ewangelii według świętego Jana. Jezus udał się na Górę Oliwną. Rankiem jednak przybył ponownie do świątyni. A gdy cały lud przyszedł do niego, usiadł i nauczał ich. Wtedy nauczyciele Pisma i faryzeusze przyprowadzili do niego kobietę przyłapaną na cudzołóstwie. Postawili ją w środku i powiedzieli do niego: Nauczycielu, tę kobietę dopiero co przyłapano na cudzołóstwie. Mojżesz polecił nam w prawie, aby takie kobiety kamienować. A jakie jest twoje zdanie? Mówili to wystawiając go na próbę, aby móc go oskarżyć. Jezus tymczasem pochylił się i pisał palcem na ziemi. A gdy oni nie przestawali się dopytywać, wstał i rzekł: Ten z was, który jest bez grzechu, niech pierwszy rzuci w nią kamieniem. I znowu się pochylił i pisał na ziemi. Gdy to usłyszeli, zaczęli po kolei rozchodzić się, poczynając od starszych ludu. Także w końcu został tylko on i stojąca pośrodku kobieta. Gdy Jezus wstał, zapytał ją: Kobieto, gdzie oni są? Nikt cię nie potępił? Ona zaś odparła: Nikt, Panie. Wtedy jej oświadczył: Ja też cię nie potępiam. Idź, lecz odtąd już nie grzesz. Oto słowo Pańskie. Kochani, w tym naszym cyklu rozważania kolejnych fragmentów Ewangelii, spotkań, dzisiaj propozycja tego fragmentu. Dla mnie jednego z moich ulubionych fragmentów Słowa Bożego, dlatego że każdy z nas, myślę, odnajduje się i po jednej stronie, i po drugiej stronie medalu, bo odnajdujemy się trochę w tej kobiecie e, przyłapanej na cudzołóstwie, czyli w grzechu. Odnajdujemy się też bardzo często w nauczycielach Pisma i faryzeuszach, którzy przyprowadzają tę kobietę do Jezusa. E, Zobaczcie, gdybyśmy stanęli w tym środowisku, popatrzyli na tę sytuację, jesteśmy świadkami tej sytuacji, załóżmy, możemy sobie to trochę wyobrazić. Przychodzi Jezus ponownie do świątyni. Cały lud siada, a Jezus ich naucza. Czyli wszyscy go słuchają. Jest skupienie. I w tym momencie nauczyciele Pisma i faryzeusze przyprowadzają do niego kobietę przyłapaną na cudzołóstwie. Tak mówi Pismo. Bardzo często, kiedy rozmawiam z osobami, kiedy słuchamy Słowa Bożego, to niektórzy już w tym momencie zakładają takie klapki na oczy, takie klapki na swój umysł i oceniają, oskarżają, może inaczej, wydają wyrok. My jesteśmy bardzo podobni, tak? Bo my też już żeśmy tą kobietę ocenili. My już wiemy, jaka ona jest, tak? Grzesznica, cudzołożnica i tak dalej. Kto z was, kiedy czytałem Ewangelię, skupił się na tej kobiecie i zapytał się samego siebie, a może ta kobieta nie wiedziała, co zrobić ze swoim życiem? Może ta kobieta nigdy nie doświadczyła prawdziwej miłości i oddając się mężczyźnie, szukała właśnie takiej miłości. Ale nie, no, kto z nas o tym pomyślał? Myśmy już ją dawno gdzieś tam ocenili. A może ta kobieta była wykorzystywana przez kogoś z rodziny, może nawet przez swojego ojca i nie zna innej miłości jak seksualna. Może. Ale myśmy ją już ocenili, wiemy, jaka ona jest. A może ta kobieta, yy, może to będzie nadinterpretacja, ale nie ma jak wykarmić swoich dzieci. I jedyną możliwością dla niej, która widzi, bo, bo nie ma innej, jest właśnie zarobek taki, że oddaje swoje ciało. Poza tym nikt nie mówi o tym, który to jest raz. Może to jest pierwszy raz, może gdzieś zbłądziła, może upadła, tak po prostu. A myśmy wydali na nią już tyle sądów, bo my wiemy, jaka ona jest. I nikt się nie pyta, czemu, dlaczego? Kto z was, siostry i bracia, wszedł w buty tej kobiety, tak żeby zobaczyć, co w jej życiu w tej historii się dzieje, bo jest to trudne dla nas, o wiele łatwiej jest założyć klapki na nasz umysł, na drugiego człowieka i powiedzieć, ja wiem, jaki on jest, ja wiem, ten mój sąsiad, ta moja sąsiadka, moja żona i tak dalej, ci grzesznicy, ci politycy, ci księża. Może bardzo łatwo, my tacy jesteśmy. Łatwiej nam ocenić, bardzo łatwo złapać za kamień i szykować się do rzutu. Niestety, niestety. I zobaczcie, przyprowadzają tę kobietę do Jezusa. Ja chyba nie muszę tłumaczyć nikomu, że do grzechu cudzołóstwa potrzebne są przynajmniej dwie osoby. I moje pytanie często, które stawiam, a gdzie jest mężczyzna z tego grzechu?
Już pomijając prawo i pomijając to wszystko, gdzie jest mężczyzna, który też odpowiada gdzieś tam za ten grzech, prawda? Może dano mu uciec, może uciekł sam, może udało mu się, może dlatego, że jest silniejsza, ona jest słabsza, ona jest wrażliwsza, ona gdzieś tam jest, no, bardziej można ją złapać, przyciągnąć, można ją oskarżyć, bo nie ma jak się bronić, bo jest osobą słabszą, a mężczyzna może zawsze sobie poradzi, nie wiem. Ale mnóstwo pytań rzuca się gdzieś tam w mojej głowie, kiedy czytam ten fragment Ewangelii. Kogo przyprowadzają do Jezusa? Osobę słabszą, osobę bezbronną, kobietę. I rzucając ją, inaczej, stawiając ją na środku, w filmie Pasja Mela Gibsona jest taki piękny fragment, jak oni ją rzucili przed stopy Jezusa. Oni po prostu rzucili ją na środek. Stawiają ją na środku, mówi Pismo Święte, <clears throat> i ją oskarżają. Zobaczcie, że oni nie przyszli po to, żeby, żeby szukać pomocy. Nie są, oni nie są po to, żeby szukać pomocy dla niej. Gdybym wziął kogoś z was, drodzy, i postawił na środku i zaczął mówić grzechy, to pewnie internet by zaczął szumieć. To pewnie wszyscy by zaczęli komentować. A gdybym postawił jakiegoś polityka albo jakiegoś księdza, to już, o, to już w ogóle by było nieźle, nie? Jakbyśmy zaczęli wymieniać jego grzechy. Jeżeli stawiamy osoby na środku, wstawiasz jakąś osobę na środku między, w rozmowie na przykład między kimś bliskim, w rodzinie, stawiasz ją na środku gdzieś tam w głowie mentalnie i zaczynasz ją oskarżać, nie pomagasz tej osobie. Jak chcesz pomóc osobie, to pójdź do niej. Pokornie porozmawiaj z tą osobą. Jej poranieniu, krzycząc na nią, wyżygując jej grzechy, jej, jej poranienia, jej trudności, upadki. Nie pomagasz wtedy tej osobie i nigdy w taki sposób jej nie pomożesz. Pomożesz jej, jeżeli zdejmiesz ją z tego środka na bok i w ciszy zaczniecie rozmawiać. Wtedy tak. I drodzy, przyprowadzono tę kobietę i mówią jasno: nauczycielu, tę kobietę dopiero co przyłapano na cudzołóstwie. Mojżesz polecił nam w prawie, aby takie kobiety kamienować. A jakie jest twoje zdanie? Mówili to wystawiając go na próbę, tak mówi słowo. Dlaczego wystawiając go na próbę? Dlatego, że prawo mojżeszowe mówiło jasno, za grzech cudzołóstwa należy się kamienowanie. Ale prawo rzymskie, a wiecie dobrze o tym, że Rzymianie byli wtedy okupantami, mówiło też jasno, Żyd nie jest w stanie, nie może wykonać kary śmierci. Więc jeżeli Jezus opowiedziałby się za prawem mojżeszowym, którego przestrzega, no to wyszedłby przeciwko prawu rzymskiemu. A jeżeli opowiedziałby się za, prawie, za prawem rzymskim, którego, które obowiązuje, to wyszedłby przeciwko prawu mojżeszowemu. Także to jest taki ciemny róg i nie wiadomo, która odpowiedź jest dobra, w zasadzie ani jedna, ani druga.
Więc Jezus co robi? Zaczyna pisać palcem po ziemi. I słuchajcie, tak czytając sobie różne komentarze, komentarze mówią o trzech takich rzeczach, które Jezus pisał palcem po ziemi. Pierwsza, pierwszy komentarz mówi tak, że Jezus patrzy w tłum, tak? Jesteśmy tam, pamiętajcie, wyobrażamy sobie, stoimy tam między tymi wszystkimi osobami. I Jezus patrzy ten tłum, widzi tych ludzi, widzi tych faryzeuszy i nauczycieli Pisma i, i zaczyna pisać, nie będziesz miał bogów cudzych przede mną. I patrzy tam dalej, nie? Patrzy, i patrzy na ciebie w tym tłumie. I ty sobie przypominasz, przez wiele lat mojego życia Bogiem był dla mnie pieniądz. Bogiem była dla mnie moja żona, mój chłopak. Bogiem był dla mnie mój pracoholizm. I pisze dalej, czcij ojca swego i matkę swoją, i patrzy w tłum gdzieś tam i spotyka twoje oczy i tobie się przypomina, no nie mam szacunku do swojej mamy. Ta relacja z moim ojcem jest totalnie połamana. Mam nawet jakąś nienawiść w sobie. I pisze dalej palcem po ziemi, nie zabijaj. I ty mówisz sobie, uff, w końcu, nic, co mnie dotyczy. Ale Jezus patrzy się i tak, tak prześwietla twoje, twoje życie, że przypominasz sobie, no przecież ja zabiłem ostatnio moją żonę. Kiedy powiedziałem jej, że jej nienawidzę. Kiedy powiedziałem, że nie chcę z tobą żyć. Kiedy pomyślałem gdzieś tam w sercu, że wyobrażałem sobie to życie inaczej, a jest tak i z nienawiścią wyrzuciłem to z siebie. Ile razy jest taka sytuacja, że kogoś żeśmy zabili? Tutaj, tutaj w sercu. I znowu pisze dalej, nie cudzołóż, nie kradnij, nie... I wszystkie te przykazania. I patrzy się w tłumie, spotyka twoje oczy, i twoje oczy, i twoje oczy. I widzimy, że oni zostawiają te kamienie i odchodzą. Dlaczego? Bo się przestraszyli. Bo się przestraszyli, że Jezus zna ich grzechy. Bo się przestraszyliśmy, że Jezus dokładnie wszystko o nas wie. Dlatego odchodzą. Drugim, drugim takim komentarzem jest komentarz, że Jezus pisze po prostu grzechy. Patrzy się na człowieka gdzieś tam w tłumie i pisze kłamstwo. Patrzy się z drugiej strony i pisze zabójstwo. Patrzy gdzieś dalej i pisze brak szacunku. Patrzy się w twoje oczy i pisze nieczystość, nienawiść, nieszczerość. I robi taką litanię gdzieś tam grzechów po kolei tych, którzy wypatrzył w ich oczach, w ich życiu. I pisze to na ziemi, robiąc im, można powiedzieć, rachunek sumienia. Więc oni znowu się, znaczy znowu przestraszyli się, dlatego zostawiają te kamienie i odchodzą.
Jest jeszcze trzeci komentarz, który mówi, że Jezus pisze jedno słowo. To jest mój ulubiony komentarz. Pisze jedno słowo. Wyciąga palec i pisze palcem cudzołóstwo. Czyli pisze grzech tej kobiety, która stoi, w zasadzie rzucona jest przed jego stopy. I wszyscy w tym momencie, my, my oczywiście też, tak, jeżeli ktoś nam przyklaśnie, że mamy rację, czy na przykład, nie wiem, już żeśmy osądzili, no to wszyscy już się gotują do rzutu, bo zgodził się, żeby ukamienować, tak? I jednym ruchem ręki, jednym ruchem ręki Jezus to cudzołóstwo zmazuje z piasku. Tak jakby fala przyszła i nie ma nic z tego, co napisałeś na plaży. Tak samo, jeżeli napiszesz coś na piasku, jednym ruchem ręki możesz to zmazać. Pokazując wszystkim nam dookoła, że On się nie liczy z naszym grzechem, że dla Niego to jest nic, że każdy grzech dla Niego, nawet ten tak ciężki, który w prawie mojżeszowym yy, był obwarowany kamienowaniem, nawet tak ciężki grzech dla Niego jest niczym, bo On sobie z tym grzechem poradzi, jeżeli wrócimy do Niego. I czemu oni odeszli? Czemu odeszli nauczyciele Pisma i faryzeusze? Bo się zgorszyli. Bo się zgorszyli. Zgorszyli się, że Bóg tak mocno kocha człowieka, że jest tak ogromnie miłosierny, że Jego miłosierdzie jest nieskończone, że brama miłosierdzia u Boga zawsze będzie otwarta. Zgorszyli się Bożym miłosierdziem. Rozumiesz? To jest coś niesamowitego. I oni odeszli. I tak naprawdę kto otrzymał to miłosierdzie? Kto doświadczył tego miłosierdzia? Ta kobieta, nie oni. Bo oni odeszli od Jezusa. Zobaczcie, co się dzieje w momencie, kiedy ja lub inny kapłan siadamy w konfesjonale, w sakramencie pojednania i pokuty. Jeden ruch ręki i formuła: ja odpuszczam Tobie grzechy w imię Ojca i Syna i Ducha Świętego, napisanych Twoich grzechów, które wypowiedziałeś przed chwilą, napisanych na piasku. Wyobraź sobie tą sytuację, że kiedy przychodzisz do sakramentu pojednania i pokuty, Jezus pisze to wszystko sobie na piasku i potem przez kapłana, który siedzi w konfesjonale, jednym ruchem ręki to zmazuje. Jednym ruchem ręki i tych grzechów nie ma, bo tak naprawdę one są niczym dla Jezusa, bo najważniejszy jest powrót do Niego. Ja bardzo często w sakramencie pojednania i pokuty mówię, najpiękniejszym powrotem jest powrót do Jezusa. Zobaczcie, my cieszymy się, radujemy się, kiedy ludzie wracają, rzucają się na szyję na peronach, kiedy witamy ich na lotniskach. To jest coś niesamowitego. Tak jaka to jest ogromna radość, kiedy ja widzę kogoś, kogo dawno nie widziałem i, i wiecie, z różą, z orkiestrą czasami, z jakąś nawet y, zabawą, coś śmiesznego czasami nawet ludzie robią, rzucają się sobie w ramiona tylko dlatego, że, że przyjechał, w końcu jest, w końcu wrócił do domu.
A co się dzieje w niebie, kiedy ty wracasz do domu? Co dzieje się z Jezusem Chrystusem? Co dzieje się w Bożym sercu, kiedy widzi ciebie wracającego do domu? To jest niesamowita radość. To jest dopiero święto. I dlatego, siostry i bracia, to miłosierdzie zawsze będzie otwarte. I kochani, jasne, w tym, w tej perykopie ewangelicznej można bardzo dużo kwestii poruszyć. Nasz kamień, może masz taki kamień w ręce i z nim chodzisz i zastanawiasz się, kiedy rzucić w tego sąsiada, kiedy ja rzucę w moją żonę, bo przecież coś tam, kiedy ja rzucę w swoje dzieci. Ale nigdy jeszcze może nie wszedłeś w jego buty, tak? Nie wiesz, co tam się stało w historii dokładnie. Dlaczego tak postępuje, a nie inaczej. A może mało takich momentów powrotu do Jezusa. Bo zobaczcie, jeżeli mamy trudność, to przyprowadźmy do Jezusa. Przyprowadźmy ludzi do Jezusa. Na koniec takie dwa pytania, albo inaczej, takie dwie myśli. Wtedy jej oświadczył, ja też cię nie potępiam, idź, lecz odtąd już nie grzesz. Czy w Piśmie Świętym jest dalej napisane, że ta kobieta nie zgrzeszyła? Czy ona już nigdy nie upadła? Ja nie wiem, czy w grzech cudzołóstwa, czy w jakikolwiek inny grzech, ale odtąd już nie grzesz w ogóle. Czy to znaczy, że ona od tego momentu już była totalnie święta, przez, znaczy święta, bezgrzeszna już przez całe swoje życie? Nie wiem. Patrzę na osoby, na ludzi, na siebie samego, śmiem twierdzić, że nie. Bo ilekroć przychodzę do sakramentu pojednania i pokuty, Jezus zmazuje mój grzech z piasku, to za chwilę pojawia się kolejny. I ile razy On pisze ten grzech, zmazuje mi ten grzech. I potem znowu pisze na piasku i znowu zmazuje. I ufam, że do końca mojego życia będzie to pisane na piasku. Że nie będzie to wyryte na kamieniu. Nie do zmazania. Że cały czas podstawą gdzieś tego wszystkiego jest piasek. Że Jezus sobie z moimi grzechami poradzi. Myślę, że to jest ważne. Czy to znaczy, że mamy się zniechęcać? Właśnie nie. Siostry i bracia, Jezus ci dzisiaj mówi, nie ma grzechu, z którym ja sobie nie poradzę. Który, nie wiem, byłby silniejszy od sakramentu pojednania i pokuty, nie wiem, mocniejszy od mojego miłosierdzia, które, który by zamykał bramę miłosierdzia. Nie ma. Nie ma takiego grzechu. Więc nawet jeżeli raz, drugi, trzeci stanęliśmy przed Jezusem, zostaliśmy oskarżeni, Jezus napisał jakieś grzechy na piasku, to cały czas powracajmy do Niego, bo On te grzechy będzie nam po prostu przebaczał.
Oczywiście bardzo ważne jest to, żeby przyjść i żałować, i z wielką pokorą przyjść do Niego i zostawić Mu te grzechy. Bardzo ważne. Ale proszę Was i zapraszam do tego, żeby ten fragment Ewangelii był z jednej strony takim popatrzeniem na swoje serce i na relacje dookoła, bo rzeczywiście możemy oceniać, osądzać, już możemy mieć gotowe osądy. Nie róbcie tak. Proszę Was, nie róbcie tak. A z drugiej strony zapraszam Was do tego, żeby też usłyszeć Jezusa w swoim życiu, który przebacza. Bo zobaczcie, to jest ta historia, kiedy Jezus dotknął osobę, dotyka swoim słowem, swoim miłosierdziem i ta kobieta dostaje nowe życie. Totalnie nowe życie. I tak będzie u Ciebie. I tak będzie u mnie. I tak będzie w, ka- u każdej, w każdej historii, u każdego innego człowieka. Jeśli tylko, jeśli tylko będziemy wracać do Jezusa. Bo najpiękniejsze powroty to są powroty do Jezusa. Kończyliśmy nagrywanie, ale jeszcze jedna myśl, więc posłuchajcie. Nauczyciele Pisma i faryzeusze zgorszyli się Bożym miłosierdziem, przebaczeniem. Ludzie często gorszą się czyimś zachowaniem, grzechem, moim, twoim grzechem. Gorszą się słowami, gestami, po prostu się gorszą. A ja Ci dzisiaj chciałem zapytać, kiedy się ostatnio zgorszyli Twoim miłosierdziem? Kiedy się zgorszyli Tobą, który tak bardzo przebaczasz, tak mocno wychodzisz do drugiego człowieka, jesteś tak bardzo otwarty? Kiedy zgorszyli się aż przesadną pomocą, aż przesadnym, można powiedzieć, przebaczaniem, bo według nich się nie należy. Bo my mamy, nie wiem, swoje zasady, reguły i według nich się może gdzieś tam nie należy. Niech się gorszą Twoim miłosierdziem jak najwięcej. Bądź jak Jezus. Bądź jak Jezus. Niech się gorszą Twoim miłosierdziem. Chwała Ojcu i Synowi, i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen.